Lato to idealna pora na wakacje, a dla tych, którzy tygodnie spędzać muszą w dusznych biurach, wypady weekendowe. Aby podsunąć mieszkańcom Chorzowa i okolic pomysły, co począć z wolnym letnim czasem, w Parku Śląskim zorganizowano targi turystyki weekendowej, atrakcje regionów. Planując tegoroczne wakacje, zanim zaczniemy przeglądać katalogi zagranicznych wycieczek, warto zapoznać się z wielobarwnymi, różnorodnymi atrakcjami regionów naszego rodzimego kraju. Za nami element świetnej kampanii reklamowej regionu. Dlaczego warto lubić lubelskie?
Lub lubelskie, dlatego to jest piękny region, na, położony w Polsce Wschodniej, uznany przez mieszkańców Śląska, od wielu lat przyjeżdżają tam. Podkreślają naturalność tego terenu, podkreślają zdrowe nasze powietrze, które można powiedzieć, że jest magiczne. Tam jest mikroklimat, tam jest spokój. Spokój i tam jeszcze nie ma aż takiego podejścia komercyjnego mieszkańców. Mieszkańcy mają czas dla przyjeżdżających, dla turystów i to jest wielokrotnie pod, podkreślane. Lub lubelskie, smakuj życie, to jakby drugi element kampanii. Tam życie smakuje najlepiej, tam czas płynie wolniej, tam jest, niektórzy mówią, że się czas zatrzymał, ale naprawdę jest tam bardzo wiele atrakcji i każdy znajdzie coś dla siebie.
Lub lubelskie i zapoznaj się z tradycjami Dolnośląskiego. Przedstawiciele Dolnego Śląska postawili na prezentację tradycyjnych, charakterystycznych dla regionu wyrobów.
Dolny Śląsk jest pełen atrakcji, pełen zabytków, pełen rzeczy ciekawych, jak te, które prezentujemy na naszym stoisku. Dlatego wszystkich zapraszamy na Dolny Śląsk. Tu możemy spróbować egzotycznych w naszym kraju win polskich. Ja akurat reprezentuję Winnicę Świdnicką, ale również reprezentują tutaj panie lny dolnośląskie czy porcelanę bolesławicką, ale to wypowiedzą się koledzy.
Jesteśmy tutaj po to, żeby właśnie pokazać odmienność Dolnego Śląska, pokazać te najlepsze rzeczy, które możemy zaoferować tutaj zwiedzającym i klientom, turystom. Są to tradycyjne wyroby ceramiczne z Bolesławca, z których słynie Dolny Śląsk, jest znany w Polsce i, i za granicą. Zapraszamy do Bolesławca na Święto Ceramiki w przedostatni weekend sierpnia, w którym oprócz ceramiki również są występy artystyczne, pokazy artystyczne związane z ceramiką i nie tylko. Także bardzo serdecznie zapraszamy.
My na stoisku Dolnego Śląska prezentujemy świat lnu i w ogóle bogactwo terenów Karko, Karkonoszy, Sudetów, gdzie od tysięcy po prostu lat uprawiano tutaj właśnie tą wspaniałą roślinę, czyli len. Na naszym terenie takim bardzo bogatym miejscem, jeśli chodzi o tą historię lnu, to jest Krzeszów i Chełmsko Śląskie, dlatego że cystersi zapoczątkowali jakby rozwój tego przemysłu rolniczego właśnie przede wszystkim jeśli chodzi o len.
Poza tradycyjnymi wyrobami, które tutaj prezentują wystawcy, e, turystycznie, co najciekawszego na Dolnym Śląsku?
Mamy bardzo bogatą ofertę turystyczną, proszę panią. Jeśli chodzi o Dolny Śląsk, a szczególnie region Partnerstwa Izerskiego, czyli Góry Izerskie i Kar- Karkonosze, to jak wiemy Śnieżka taki sztandar, sztandarowy, ale na przykład Zamek Czocha, jest turystyka kwalifikowana, czyli rowerowa, piesza, konna, bardzo dużo szlaków konnych u nas w tej chwili powstało, sam reprezentuję przewodnictwo górskiej turystyki jeździeckiej. Mamy naprawdę bardzo dużo szlaków, powstało w tej chwili prawie czterysta kilometrów szlaków po, Pogórzu Izerskim, plus Dolina Baryczy, jak również po, przepraszam, Wzgórza Dalkowskie i Bory Dolnośląskie, o tak.
Aby zapoznać się z tymi wszystkimi atrakcjami, zabraknie nie tylko czasu antenowego, ale też weekendu. Na szczęście i w naszym województwie znajdują się wspaniałe miejsca, pełne form aktywnej rozrywki, przyrody i sztuki, idealne na krótkie wypady za miasto.
Dzisiaj pokazujemy przede wszystkim aktywną turystykę na ziemi pszczyńskiej. Jak Państwo widzicie tutaj u nas w tle deski windsurfingowe, kajaki. To wszystko można na ziemi pszczyńskiej przyjechać, spróbować. Mamy piękne y, zbiorniki wodne, ogromny Zalew Goczałkowicki oraz a, oczywiście mniejszy y, Zalew Łącki, przy którym funkcjonuje ośrodek sportów wodnych. I tam można i amatorzy, i profesjonaliści mogą zakosztować wodnych sportów. Drodzy Państwo, Pszczyna leży bardzo blisko Państwa większych miast. Zapraszamy do wypoczynku aktywnego na terenie naszej ziemi pszczyńskiej. Rowery, kajaki, bieganie. Do wyboru, do koloru każdy sport. Yy, oprócz tego wiele atrakcji kulturalnych, wspaniałych imprez. Zapraszamy przez całe lato i nie tylko.
Wystawcy z ziemi pszczyńskiej zadbali o bardzo atrakcyjną prezentację tradycji i kultury swojego regionu.
Główną atrakcją tego regionu oczywiście jest Zamek Pszczyński, no i Zagroda Żubrów. Jest zrobione tak samo, otwarte są stajnie książęce oraz jest Muzeum Prasy Śląskiej. No, pa, przede wszystkim park, skansen.
Skansen.
Państwo tutaj mm, mają pięknie przygotowaną e, wystawę. E, co tutaj prezentujecie?
Prezentuję rzeźbę z takich oryginalnych materiałów jak korzenie, to co natura nam daje.
Pani też tutaj coś przygotowywała?
Oczywiście ja mam wyhaftowane obrazy, to ze starą metodą jeszcze za igłą. Jest, proszę, tu może nawet pokazać, tak się jak coś, żeby pokazać tu ludziom, jak się to robi. No i przede wszystkim chcę zrobić cały Kościółki drzewiane, które, które są w naszym powiecie. Chcę je wszystkie, już część mam, proszę. Kościół w Łące, jest kościół w Mieźnej, kościół w Ćwiklicach. No, jeszcze w domu też są, no ale wszystkich nie można przywieźć.
Państwo mają na sobie tradycyjne pszczyńskie stroje, tak?
Tak, pszczyńskie stroje. E, przede wszystkim to się nazywa sztowka. Na niej są wyhaftowane ornamenty kwiatowe. Oczywiście to jest jeszcze po mojej teściowej. <laughs> To jest jakla. Oczywiście ona ma odpowiednie pówki, na których się po prostu sztowka zatrzymuje i to powinno być bez frędzelków. Dalej jest fartuch. Jest on oczywiście z jakiś turecki, to też stare wszystko. Teraz jest kiecka, a pod kiecką, pod kiecką jest spódnica. Jeszcze powinna pod nią być jedna wąższa, ale to już by było mi za ciepło. <laughs> Jeszcze tu korale i w zależności ile sznur korali, taka była bogata y, kobieta. A na głowie jest czepek, to jest właśnie ten koronkowy czepek, a na niej jest żurek. Myśmy chcieli pokazać, jak wyglądają stroje, kiedyś wyglądają stroje, bo to ginie.
Stroje, to, to, to jest tak zwany strój, strój chłopiunki.
Poza tradycyjnym strojem śląskim państwo Konieczny zaprezentowali także swoją sztukę, która krąży po całym świecie.
W domu mam galerię i starosta posyła e, gości do, do nas do domu, odwiedzają wycieczki, szkoła. E, byli u mnie Szwajcarzy, którzy odwiedzili e, oczywiście Oświęcim, muzeum w Oświęcimiu i przyjechali nad Zaporę. Nad Zaporą e, wystrugałem rzeźbę, przez, e, która jechała przez całą Europę i jest eksponowana teraz w Lucernie, w Nottingham w Anglii, w Grecji. Mam to udokumentowane w, w książce wpisów, gdzie chodzą rzeźby. Szwajcarię zostawili mi adres, posłali mi nóż do rzeźbienia. Odwiedzili mnie goście z Laosu i w Grecji, grecki wpis mam z Ukrainy. Byliśmy w Prudniku, to była wystawa czterystu wystawców na, cztery, na czterech hektarach. To się zjechało pół Europy. Mnóstwo ludzi się na tych wystawach poznaje, wymieniamy się. Sztuka, sztuka krąży po całym świecie. Przez takie wystawy mniej więcej jak, jak dzisiaj, dzisiejsza.
Wystawa zgromadziła prawie setkę wystawców i ponad czterdzieści tysięcy gości. Pojawili się na niej przedstawiciele wielu ciekawych zakątków Polski, hotelarze, przewodnicy, twórcy tradycyjnych sztuk, rzemiosł i potraw. Różnorodność stoisk była zaskakująca, dlatego bez wątpienia nie tylko warto, ale należy zapoznać się z atrakcjami różnych regionów Polski.